Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym spotkaniu z cyklu Salon Dobrej Książki. Dzisiaj będziemy mówić o katalogu wystawy Bitwa Warszawska w twórczości współczesnych malarzy. Wystawa została zorganizowana przez Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego i Muzeum Niepodległości w Warszawie z okazji stulecia obchodów tej bitwy.
Życzyliśmy sobie, żeby te obrazy, które powstaną, były w jakimś sensie naszym wkładem w, obchod-, w obchody setnej rocznicy Bitwy Warszawskiej i powstania Rządu Obrony Narodowej. Sądzę, że ten bogaty plon pleneru dał piękny efekt. Mamy tutaj płótna pokazujące dużą dynamikę wydarzeń, twórców tego sukcesu w tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Te obrazy, myślę, że w jakiś sposób ilustrują to wielkie wydarzenie historyczne i zryw narodu polskiego i na pewno będą wykorzystywane do wielu książek, ilustrowania prac naukowych. Z tego miejsca chciałbym złożyć gratulacje artystom, twórcom, twórcom, no i oczywiście myślę, że my sobie możemy sobie też, też jakby pogratulować, że nie tylko zorganizowaliśmy, ale doprowadziliśmy po prostu do końca ten projekt, który zaowocował dwoma wystawami, jedną Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego i tą następną, która się odbywa, odbywa w pięknym Pałacu Muzeum Niepodległości.
W publikacji znajdą Państwo reprodukcję wszystkich obrazów, które były prezentowane na wystawie. Tutaj przy tej okazji bym zwrócił uwagę na pewne tematy, które wcześniej nie pojawiały się, pojawiały się w twórczości malarskiej. Myślę tutaj przede wszystkim o pierwszym obrazie, który prezentuje Wincentego Witosa na linii frontu pod Radzyminem. Przypomnę, to miało miejsce czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Mamy także bardzo interesujący tryptyk przedstawiający portrety twórców państwa polskiego.